So you wanna be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride.
You got to pimp my ride.
Damn right.
You got to pimp my ride.
Yo, jestem Xbit, odpisowałem ci twoje kurwa zjebane sanki.
Wow!
Wow, właśnie, spójrz kurwa na nie. Patrz na te 50-calowe felgi.
Wow, one są ze śmietnika.
Kurwa, skąd wiedziałeś? Zajebaliśmy je z Overhouse. Jak widzisz, dojebałem ci super ekstra lakier, kurwa, Tesco.
Jest bardzo smaczny.
No niestety. Dojebałem ci silnik z F-16 prosto z Okęcia, kurwa.
A on działa.
Patrz, masz do tego z niego trzymanki. Super ekstra stalowe rury, no kurwa, czego chcieć więcej. Skakuj na pokład i jedziemy. Dałem ci za to jeszcze super ekstra jednego nieroba. Dobra, koniec.
Yeah.
Patrz, mam ci super ekstra zajebisty samochód.
Wow! Yeah! O!
Zajebisty, nie?
Eee!
Zostałeś oficjalnie odpisowany.
Kiedyś wstydziłem się jeździć moimi starymi sankami, ale dzięki Bukzybitowi jestem z nich dumny.
Aaaa! O kurwa, wyjeba! Moja dupa! Aaaa! Aaaa! Kurwa. Ja pierdolę.
Już dawno możesz.
Marina, anfetamina. Marina, gasolina. Marina is on fire. Fire, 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 fire. Meet me at the school and I'll beat you like gorilla. Bite you like piranha, vem brigar com a minha aranha. Afrika Bambaataa.
O kurwa,
Afrika Bambaataa.
Ej, chyba ten
Afrika Bambaataa.
Teraz można jeździć
Afrika Bambaataa. Bambaataa.
Stary, myślałem za długo się wyłączyłem dźwięk.
Dobra,
Sorry, sorry.
Bambaataa, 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 Bambaataa.